Nikt mnie nie powstrzyma, jako że ja jestem moją!
Dziewczynki, gotowe na obóz kosmiczny?
Tak! Nie wierzę, że wreszcie pojedziemy na obóz Wielka Niedźwiedzica!
Ble, obóz dla prymusów.
To nie taki zwyczajny obóz dla prymusów. Obóz Wielka Niedźwiedzica to renomowana placówka naukowa, do której na dwa tygodnie wakacji zjeżdżały jedne z największych umysłów.
Mojo twierdzi, że to obóz dla superprymusów.
Zgadza się.
Dziewczynki, jedziemy! Chyba nie chcecie się spóźnić. Ty też, Bajko.
Już lecę! Proszę się nie martwić, panie Małpko Mojo. Będziemy codziennie pisać.
Obóz Wielka Niedźwiedzica.
Jejku, tu jest jeszcze piękniej niż sobie wyobrażałam.
Jestem pewien, że będziecie się tu świetnie bawić.
Chwila! Nie zostaniesz z nami, profesorze?
To tylko dwa tygodnie, Bajko.
Przecież nie taka była umowa!
O, Bajko, nic się nie martw. Czeka tu na nas mnóstwo atrakcji. Będzie fajnie, bo zostajemy tu razem. Za mną! Nie ma czasu do stracenia.
Cześć, profesorze.
Pa, dziewczynki, miłej zabawy i pamiętajcie, możecie do mnie pisać i dzwonić, kiedy chcecie.
Profesorze, nie zostawiaj mnie!
<laughs> Dzieci.
Obóz Wielka Niedźwiedzica! Moja ulubiona astronomka Wendy Q. Dalen też tu jeździła, jak była mała.
Nudy.
To od czego zaczniemy? U, chodźmy na jeden z tych kosmicznych symulatorów. Księżycowy zamek? Hmm, raczej nie tego się spodziewałam.
Tak, wygląda całkiem fajnie, prawda, Bajko?
Mhm.
E, okej. Podobno mają tu łaziki kosmiczne, którymi można sterować.
Uuu, tak!
Coś mi się tu nie zgadza. Dobrze, zobaczmy. Mamy tu jeszcze...
Kosmiczne mini-zoo ze zwierzątkami! One są przepiękne. Dzień dobry panu, panie kosmito. Ale z pana fascynująca istota.
Kosmiczne mini zoo? Czego to niby ma nas nauczyć? Nie na to się pisałyśmy! Prawda, Brawurko?
<laughs> Symulator szturchania astronauty jest świetny!
<laughs> Nie przestawaj! Kompletnie nic nie czuję!
Rety, świetnie się bawię i przy okazji się uczę!
A niby czego takie coś cię uczy?
Jak szturchać astronautę?
E, okej, to zaczyna boleć.
Siostro, masz wakacje, możesz się zabawić!
Bawiłabym się, gdybym rzeczywiście się czegoś nauczyła. Poszukam kierownika obozu. Jestem pewna, że będzie rozczarowany, kiedy zobaczy te wszystkie dziwactwa.
Czy ktoś tu wspomniał o dziwactwach? Uhu! Jak się masz, dzieciaku? Witam na obozie Wielka Niedźwiedzica! Mamy tu super kosmiczną zabawę dla każdego! Jestem Joey, kierownik obozu podczas tej kosmicznej przygody.
O, świetnie! Joey, tak się zastanawiam.
Gdzie jest pokaz laserowy?
Co? Chwila, nie!
Włączyć światła! Jazda do audytorium! Zapraszam!
Co?
Witajcie na obozie Wielka Niedźwiedzica! Będziecie chodzić po księżycu, będziecie gadać jak kosmici, wszyscy zaraz wylecicie w kosmos!
Co się tutaj wyprawia?
Kto jest gotowy na najlepszą zabawę we wszechświecie?
Bu! Chcemy się czegoś nauczyć! Bu!
O, chwila, chwila, chwila! Ktoś na mnie nabuczał?
Eee, chodziło o buja!
Buja!
A, jasne. To rozumiem! Wystartujmy na planetę Radochy!